Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na nowym odcinku z tematu jakiegoś. Tym razem poruszamy temat glitterów z Antwerpu. Także mam nadzieję, że będzie to dla Was temat ciekawy. Oczywiście na samym początku jeszcze SkinsMonkey, strona do wymieniania swoich skinów, na której źle są wycenione Night Terrory w Battlescarredzie i ze StatTrakiem. Dlatego se refreshuję po nie. No możecie też tak robić. Z kodem Dżon oczywiście 35% do doładowania. Zawsze i wszędzie jest tyle, nie że za pierwszy raz. Zawsze, wiecznie, wiecznie jest 35%. Bo taki jest chwyt marketingowy strony, rozumiecie, o co chodzi. Tak to ma działać już. Żebyście w to klikali, żebyście tam wydawali pieniądze, na przykład 34 tysiące złotych, dostaniecie więcej. Rozumiecie? No właśnie. Piękna sprawa. I w ogóle, żydowski inwestor napisał mądre pod filmem, w którym też była reklama SkinsMonkey. Wiadomo, o co chodzi. No właśnie, to jest pełna profeska. Także no. Wiadomo, jak jest. A teraz glitterce. Jeżeli chodzi o glitterce, to muszę się wam pożalić, nie pochwalić niestety, ponieważ mam bardzo, ale to bardzo dużo Cloud9'ów. Tu nie mam akurat na rynku. Na rynku mam kilka. Mam około jeszcze 5 razy tyle w magazynach. I problem jest taki, że kupowałem je po 18 zł. To jest największy problem, bolączka moja. I podczas tego spadku, tak sobie myślałem, ja wam powiem plus minus, co myślałem podczas tego spadku. Myślałem sobie tak, o kurwica XD, to sobie będę czekał, lol, ale się doczekam. No i powoli się doczekuję, widzowie, tego, że zaczyna to odbijać. Co daje mi szczęście, nadzieję i daje mi takie uczucie, że jest dobrze fest, nie? Rozumiecie? To się powoli dzieje i to nie tylko tu. To się też dzieje w innych miejscach, między innymi na przykład Imperial, co też zaczyna nieźle działać. I w ogóle glittery, <laughs> jeżeli chodzi o te antwerpowe. W ogóle Imperial to jakby trochę inna historia, bo one lecą w trochę szybszym tempie, jeżeli Cloud9 wcześniej pokazane, <clears throat> co mnie trochę cieszy i trochę smuci. Ale glittery ów według mnie mają przed sobą dosyć mocną przyszłość, jeżeli chodzi o takie, których na Paryżu nie uświadczyliśmy. I między innymi na przykład to 9Z. 15 zł ATH, 5 zł w tym momencie. No pytanie, czy to nie jest aby zaniżona nieco cena, jeżeli chodzi właśnie o tę naklejkę, gdzie jeszcze przed chwilą ona była po 6 zł, nie? Więc wydaje mi się, że może to być jakaś informacja. Podobnie może być z Teamem Spirit między innymi. I tu może być trochę ciężej, ponieważ ma ona mocną konkurencję w wersji z Paryża, ale rozumiecie zresztą, że no jakby to powiedzieć, te odległości między nimi są bardzo, ale to bardzo duże względem swoich najwyższych pików, więc ja na to zwracam uwagę i chcę wam to pokazać, że tak było, hej, to może wrócić i to Nie jest wcale takie głupie, żeby się wydarzyło. Dlatego osobiście sądzę, że no nawet Copenhagen Flames, który chyba miał ATH na poziomie około 9 zł, czy Astralis z też bardzo wysokimi progami. No jakby te naklejki są po prostu w dupie, rozumiecie, o co chodzi? No jakby ta naklejka kosztowała 9 zł w pewnym momencie, teraz kosztuje 2, jakby z której strony by na to nie popatrzeć, od prawej, od lewej, od góry, od dołu, rozumiecie, że to jest mega tania wycena, która jest raczej nieadekwatna, nie? W sensie jakby chyba to jest jasne, że to z tego wynika. Ja nawet szczerze, gdybym... Ja w ogóle w tym momencie wydaje mi się, że jest aż tak dużo opcji inwestowania, że aż ciężko jest coś wybrać. Glittery z Antwerpu, macie kapsuły z Paryża, holo ze Sztokholmu, takie jak, nie wiem, przecież w tym momencie może już trochę gorzej jest tam, ale dalej Evil Geniuses, dla mnie Navi, między innymi Sharks, Holo z Antwerpu, Copenhagen Flames, Team Spirit, mogą działać jeszcze jakieś tańsze zakupy na Team Liquid, w ogóle Team Liquid ze Sztokholmu wchodzi jeszcze w rachubę, albo autografy z Antwerpu, które przecież kosztowały po 15-20 zł, teraz kosztują po 3. Macie kapsuły ze Sztokholmu, które dalej są niedocenione, kapsuły z Antwerpu, które dalej są pewnie źle powyceniane, chociaż może względem dzisiejszego dnia są jeszcze dobrze, ale za chwilę będą źle. Za dużo jest rzeczy do inwestowania. Halo, jak w ogóle jest możliwe, że te ceny osiągnęły takie dno? To jest aż śmieszne, ale trzeba z tego korzystać, bo według mnie te ceny po prostu wrócą do starych dziejów i to szybciej, niż nam się wydaje. Mi się wydaje, że to powinno być za około 2 lata. <laughs> A to się dzieje w mgnieniu oka. I patrząc na przykład Cloud9, jakby Cloud9 nie ma. To nie ma naklejki Cloud9 z Paryża, nie? Oni się nie dostali. I no, w pewnym sensie to się powoli spełnia, że ta naklejka po prostu rośnie. Czy ona będzie za chwilę za 15 zł? Nie wiem, szczerze wątpię. Ona musi być za 30, żeby mi się to opłacało. I nie ma w ogóle... Dla mnie to jest jakby taka przegrana trochę sytuacja, bo ja kupowałem je po 18, więc no musi się jeszcze dużo wydarzyć, żeby dla mnie to było spoko. Ale mam ich tak dużo, że jeżeli, jak to odbiję, to już w ogóle nie wiem, czy na Bahamy nie pojadę, chociaż nie odbiję na pewno. Nie wierzę w to. Ale long termy są spoko, jeżeli chodzi o glittery. Tak mi się przynajmniej wydaje. Innych nie mam, od razu mówię. Jakbym miał, to bym powiedział. Ja mówię, ja mam tylko Cloud9 w tym momencie. A to głupie. Wydaje mi się, że Copenhagen Flames i Astralis też powinno się znaleźć w tym wachlarzu.
I nawet, no gdybym miał pieniądze, to bym się zainteresował nimi i bym je powykupował. Ale nie mam. Mam 560 zł. To te 560 zł zleci po 2 dniach, jak będę jakoś siedział. Więc to jakby nie jest. To nie jest jakaś kwota, za którą dałoby się jakiekolwiek zakupy zrobić. Zakupy będą wtedy, właśnie, to ja wam pokażę kiedy. Print Stream M4. Pokażę wam w ogóle, co się z M4 dzieje. Jak ta M4, ona musi jakby. Ta M4 musi zejść za 3300. Albo przynajmniej za 3600. Zobaczcie w ogóle, jak się schodki układają. To jest możliwe. To jest powolutku możliwe, że to się zacznie dziać. Więc ja nie będę miał pieniędzy, dopóki print streamy nie odbiją mnie. No jakby print stream w Battle-Scarredzie musi być za 640, może 700, w Factory New za około 3600, więc jeszcze za chwilę poczekamy na to, aż będę miał pieniądze na swoje zakupy. No, ale w takie rzeczy bym właśnie szedł, gdybym te pieniądze posiadał. Yo.